Cześć, z tej strony W T S, witajcie w kolejnym odcinku z serii House Flipper D L C Farm. Ostatnio montowaliśmy sobie szklarnię, a dzisiaj y, zobaczymy, co nam los przyniesie. Y, może tutaj na północ weźmy, co tutaj mamy. Wakacyjna niespodzianka dziadka, ale to może na kiedy indziej, y, weźmy może nawet na następny odcinek. A to spełnione marzenia na farmie Millera. Zoe zawsze chciała mieć huśtawkę i własną krowę. Inne dzieci wyjaśniły jej, że to niemożliwe, ponieważ jej mieszkanie jest za małe. Jednak marzenia czasem się spełniają. Tata Zoe kupił farmę i niebawem przenoszą się na wieś. Dziewczynka nigdy jeszcze nie była tak podekscytowana. Tata też wydaje się być szczęśliwy. Nie przestaje mówić o nowym domu i fantastycznej stolarni, którą będzie miał w stodole. No, stolarnia w stodole, no. Tego jeszcze nie było. O, płatki owsiane pochodzą najprawdopodobniej z Wysp Brytyjskich. No, czy one tam z Wysp Brytyjskich? To znaczy, płatki owsiane to w Anglii się jada, tak. Bo czy to jest śniadanie brytyjskie, czyli mamy jajko, mamy... Co oni tam żrą? Już nie pamiętam, co oni tam żrą. No, generalnie w Londynie wszystko jest na odwrót. Tam po lewej stronie jedzą, po lewej stronie srają. <laughs> Wszystko na odwrót. U nas jest po prawej, u nich jest po lewej. Ja bym się nie mógł w ogóle dostosować. Tam nasz czas jest do tyłu. Ja to się czasem zastanawiam, czy jak ktoś im tam pierdyknie, to też do tyłu przestawiają, czy co, czy może do przodu. To co prawda to nie jest Ameryka, bo Ameryka to jest zupełnie inna sprawa. W Ameryce wszystko jest największe, największe domy, największe mosty, ulice, samochody. Dupy też mają największe, bo hamburgery żrą, nie?
I won't miss the city, that's for sure. And I hope Zoe won't either. In fact, she seemed to be looking forward to a change. I'm not afraid to get my hands dirty, so I already got started on the house. It will take a while, but I want to do it myself. But there are a whole lot of other things to do. A woodworking workshop, cow pens, and a swing. We expect nothing less than epic. It's the dreams come true Miller's Farm after all.
Dziwne, że nawet nie ma przetłumaczone. <laughs> Dobrze, staw płot i bramy, posprzątaj liście. Aha, bo może mi chodzi o te liście, tak? Aha. O, to jest fajna ta. Ile mamy na wszystko? trzydzieści pięć tysięcy, tak? Chyba zaczniemy to jako przedmiot. Aha. No chyba zaczniemy sobie od, e, od zewnątrz. A, mogę tego trochę. E, o. E, no chyba nie o ten efekt mi e, chodziło.
Aha. Bo jak ja zdmuchnę, to mi trochę to poleci. No właśnie i ten efekt mi i... A ja czekaj. Gdzie te liście jeszcze są? Tu są jeszcze gdzieś liście. Dobra, tak zerknę sobie jeszcze na zadania. No niby nie ma aż tak dużo. No to śmieci. Aha.
Tylko co? Co sobie A, też, ale to chyba, mm, coś mi się wydaje, że na dwa odcinki zrobimy. E, dobra, e, wiecie co, na razie e, z liśćmi to my sobie się uporamy. To nie ma żadnego problemu. Ale, o, tu są jeszcze te liście. To nie ma żadnego problemu, ale ja bym chciał tutaj trochę z zewnątrz porobić. No, tutaj jest tak. Oj, nie, nie, źle postawiłem. Bo jakby nie było, to trochę nas czas goni. Jeżeli te liście jeszcze sobie tam porobimy. Yy, kurde, czekam, może nie, nie, może nie to. Nie, muszę sprzedać. No, to jest. Patrzcie, zawiesił się. Nadal się coś mówi. Może tutaj weźmy bramę, zróbmy. Dobra.
Okej, teraz czekaj, jak tu ma się długo... Aha, ojej, ale to długie ma być. Ale w końcu to... E... Kurde, nie to, do licha ciężkiego. Zlecenie to chyba podzielimy sobie na trzy części. Pierwsza... No niech cię szlak. Pierwsza część będzie właśnie tu na zewnątrz. Druga część będzie w środku. Zrobimy sobie parter. A trzecia część będzie... Yy, trzecia część będzie już na samej górze. Dobra, teraz z tej strony. No, czemu to się... Właśnie, no znowu się zawiesiło. Ja cię pierdolę, no.
Kurde, no. Eee. No patrz, no znowu źle. Czekaj, co to? Aha. Kurwa mać. Dobra. Mm, to yy, zagrodę powiedzmy, że mamy. To może to liście jeszcze posprzątamy. Gdzieś tutaj były te liście. Gdzie te liście były? O, tu są. Szlibie się coś przycina. O, zawiesza się straszliwie.
Dobra. E, to mamy ogarnięte. Czekajcie, ja się zastanawiam, gdzie by je tu ten plac zabaw zbudować. Gdzieś tutaj z boku. No to, o, dobra, niech będzie tak. Okej. Tu mamy mniej więcej zrobione. To teraz... Czekaj, z której to strony? Aha, tu jest chyba wejście, było z tej strony. Tak, tu było wejście. Jest tak, aha. A, bo to, a, dobra, tu też. No bo to może sobie tylko tu ogarniemy jako tako. A już się bawić będziemy. Aha, bo to muszę sprzedać. Nie to. Próbowane co? Dobra, tylko powiedzcie mi, jak ja mam tam wejść? <laughs> Po drabinie? Tu drabiny nie ma. Czekaj, tu jeszcze jakieś... A Jezu, znowu się zawiesił. Kurde, z tym z jego zawieszaniem się.
Czekaj, tutaj, aha. Tu będzie... Dobra, i teraz, aha, tu jeszcze mam trochę do roboty, bo tu mam jeszcze jakieś wrota do, do roboty. Hmm. Gdzie on chce te wrota zrobić? Zgaduję, że tu, tak? O matko i córko. Ale mi nie zaliczyło, źle zrobiłem. Ulepszenia. Co to jest? Młot profesjonalny. Weźmy sobie. Coś nie zaliczy... Źle zrobiłem. Jeszcze raz to zrobić. Na górze jest, ale jak ja to mam, mam wejść chyba po drabinie, bo jak? Gdzie chcesz? E, czekaj. O! Ojej. To ja żem narobił. O! Ten, dobra. Teraz dopiero zaliczyło, ale tak ma być? Dziwne. No niby zaliczyło, no. Czekaj, a tu Aha, bo to widzę, że... A nie, czekaj, wyczyść zabrudzenia. A, tu jeszcze są jakieś zabrudzenia. Czekaj, czy tutaj coś takiego jest? Aha! A, bo tu on... A. O matko i córko, będziecie e, dużo roboty. Dobra. Moi drodzy, ja myślę, że to chyba już i tak e, wystarczająco zrobiliśmy. E, ja w tym momencie się z wami pożegnam. O, tu jest zabrudzenie jakieś. Szukałem zabrudzenia i... O, tu jest chyba... O, widzieliście? Drabina. Ale fajna, nie? No dobra, ale y, tak jak już powiedziałem, ja się już z wami pożegnam. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie lajki, sekcja komentarzy jest jak zawsze dla was. No i trzymajcie się do następnego. Cześć!